Cofnijmy się w czasie, ponad 1000 lat wstecz. Zanim pojawiła się Polska, zanim Mieszko przyjął chrzest, te ziemie były podzielone między dziesiątki plemion. Kto wtedy tu mieszkał? Jak wyglądało życie naszych przodków? I czy naprawdę byli dzicy, jak czasem pokazują filmy? Słowianie to jedna z największych grup etnicznych w historii Europy. Dziś zaliczamy do nich m.in. Polaków, Czechów, Słowaków, Ukraińców czy Serbów. Ale ponad 1000 lat temu nie było jeszcze państw, były plemiona. Na ziemiach dzisiejszej Polski żyli m.in. Polanie w rejonie Wielkopolski, wokół dzisiejszego Gniezna, Wiślanie w dolinie Wisły, w rejonie Krakowa, Mazowszanie na terenach obecnego Mazowsza, Pomorzanie wzdłuż wybrzeża Bałtyku, Lędzianie we wschodniej części kraju, okolice dzisiejszego Podkarpacia, Ślężanie na Śląsku, wokół góry Ślęży i Odry. Każde plemię miało swojego wodza, swoje grody i swoje obrzędy. Nie było wspólnego prawa ani jednej religii. Każdy region żył według własnych zwyczajów. Słowianie byli bardzo związani z naturą. Ich życie kręciło się wokół rytmu pór roku. Wiosną sadzili zboża, latem zbierali plony, jesienią przygotowywali się do zimy. Zimą, jak to w dawnych czasach, przetrwanie było najważniejsze. Mieszkali w drewnianych chatach pokrytych strzechą. Jedna rodzina, jedna chata. Wnętrze było skromne, ale praktyczne. Palenisko pośrodku, drewniane ławy i proste narzędzia codziennego użytku. Zanim przyszło chrześcijaństwo, Słowianie wyznawali religię opartą na przyrodzie. Wierzyli, że światem rządzą niewidzialne siły: burze, słońce, deszcz, ogień i cień. Najważniejszym bogiem był Perun, władca burzy i gromu, opiekun wojowników. Weles, jego przeciwieństwo, był panem świata zmarłych, magii i bydła. Mokosz, bogini ziemi, płodności i kobiet. Choć nie znali jeszcze miast, potrafili budować skomplikowane grody. Były to drewniane osady otoczone palisadą, wysokim płotem z bali. W środku znajdowały się domy, warsztaty rzemieślników, spiżarnie, czasem nawet małe targowiska. Najstarsze z nich to Biskupin, Ostrów Lednicki czy Gniezno. Właśnie tam w przyszłości narodzi się Polska. Słowianie nie byli sami. Na północy spotykali Waregów, wojowniczych Skandynawów. Z zachodu nadchodzili Frankowie i Sasi, a z południa Czesi. Czasem handlowali, a czasem walczyli. Grody palono, ludność uprowadzano w niewolę. To były czasy niepewne. I właśnie dlatego niektóre plemiona zaczęły się jednoczyć.
W tym świecie chaosu i nieustannych zmian pojawił się jeden człowiek, który dostrzegł coś więcej. Zrozumiał, że plemiona muszą się zjednoczyć. To był Mieszko, pierwszy historyczny władca Polan. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. W nim opowiem o tym, jak powstała Polska i dlaczego Mieszko postanowił przyjąć chrzest.